Witamy na pokładzie Biodynamicznego Ekspresu. Najświeższe rolnicze informacje już za chwilę.
Witam Was, rolnicy i rolniczki oraz wszyscy sympatycy rolnictwa na czwartym peronie Biodynamicznego Ekspresu. Zapraszam do zapoznania się z najnowszymi wieśćmi z ekologii oraz z tematów rolniczych. Pozdrawiam. Zacznijmy więc od zmian w systemie rolnictwa ekologicznego. Uproszczeniu mają ulec procedury, ale za to kary mają zostać podniesione oraz bardziej egzekwowane. Między innymi nazewnictwo kukurydzy ma być ujednolicone, ale zmiany będą dotyczyły również wysokości płatności do babki lancetowatej oraz soczewicy. Kary mają dotyczyć głównie nieprzestrzegania warunkowości społecznej oraz jeżeli decyzja została już wydana, a rolnikowi zostały wypłacone pieniądze, a uchybienie zostało stwierdzone, rolnik będzie musiał zwrócić pieniądze. Dlatego lepiej zagłębić się już w przepisy. Jak można się pewnie spodziewać, uproszczeń będzie mało, a kary będą podniesione, więc tradycji stanie się zadość. Teraz zajmijmy się technologią rolniczą, a mianowicie nowa metoda odchwaszczania, tym razem za pomocą pary wodnej. Wspominaliśmy ostatnio o laserach. Niestety, moim zdaniem, para wodna nie ma żadnych znamion selektywności, będzie działała podobnie jak użycie bezpośrednio propanu, a w tym przypadku, kiedy używamy pary wodnej, tak musimy wykorzystać propan do podgrzania wody, więc czy nie prościej z mniejszą ilością strat energii wykorzystywać bezpośrednio propan, jak i tak zabijamy całe życie glebowe? Minister Czesław Siekierski wziął udział w Europejskim Forum Rolników w Jaśle, gdzie powiedział, że mottem przewodnim dla jego ministerstwa będą deregulacje oraz uproszczenia, a wsparcie rolników będzie za pośrednictwem ekoschematów, do których będzie zachęcał. Jeszcze niedawno przypominam, że zmienił zasady i ograniczył je tylko do 300 hektarów oraz obniżył płatności. Zachęcał również do tego, żeby rolnicy się konsolidowali oraz zrzeszali w grupy producenckie. Zaznaczył również, że sprzeciwia się umowie z Mercosurem i wypracowuje długofalową koncepcję dla rolnictwa. Ile to już lat wypracowujemy tę koncepcję, ale może teraz wreszcie dojdzie ona do skutku. Czekamy.
Co do wyborów prezydenckich w ostatnim tygodniu o rolnictwie wypowiadali się jasno Sławomir Mentzen oraz Artur Bartoszewicz. Mianowicie obydwoje mają te same zdanie na temat odejścia od Zielonego Ładu, który zagraża rolnictwu, oraz niepodpisywania traktatu Mercosur. Obydwoje chcą wspierać polskie rolnictwo, przy czym Sławomir Mentzen jaśniej mówi o tym, że musimy chronić polskiego rolnika, dlatego że jako jedyny kraj w Europie mamy prawie że 100% zabezpieczenie polskiej żywności i jesteśmy bezpieczni żywnościowo jako naród. Francuscy naukowcy odkryli największe złoże białego wodoru, który może zabezpieczyć potrzeby całej Europy. Dzięki niemu będziemy mogli pozyskiwać energię w ekologiczny sposób, uniezależnić się od dostawców z Bliskiego Wschodu. Ale nie zapominajmy, że w tym procesie powstaje para wodna, a para wodna również jest gazem cieplarnianym. Dlatego cały czas naukowcy biją na alarm, że nasze oceany i morza parują i zwiększając jej zawartość w atmosferze, powiększamy również efekt cieplarniany. Ciekawe, czy ktoś policzył, w jakim stopniu spalanie tego złoża będzie wpływać na globalny klimat. Czy to jest istotne, czy nie, bo ja nie mam na to odpowiedzi. Dziękuję bardzo za dziś. To były ekspresowe wiadomości ze świata. Najważniejszy przegląd tygodnia. Zachęcam na kolejny odcinek, do lajkowania i subskrybowania. Pozdrawiam.